Dzień dobry, proszę Państwa. Nie ma dzisiaj nagłośnienia, no ale staram się głośno mówić.
Tak.
Spotykamy się dzisiaj na obchodach siedemdziesiątej szóstej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego i jest to rocznica szczególna. Po pierwsze jest okrojona o, o pandemię, przez pandemię, to znaczy jest brak asysty wojskowej, brak harcerzy z Krakowa, którzy napisali maila, brak namiotu, który był od kilku lat, brak nagłośnienia. No i jest to jednocześnie pierwsza rocznica praktycznie bez powstańców. Jeszcze rok temu było ich koło dziesięciu, koło dziesięciu osób. Dzisiaj jest jeden przedstawiciel, pan Wiesław Dębczyk. Jest, jest.
Jest, jest.
I była pani Wanda Woltanowska na wózku, ale już, już yy, yy, tutaj nie chciała przyjść. Przez ostatni rok kilkoro zmarło. Między innymi Zbigniew Martyński, Tadzio Roszkowski, Jerzy Grygiel. Yy, kilkoro żyje, ale przyjazd tutaj jest ponad ich siły. I to nie tylko przyjazd z Gdyni, jak przewodniczący środowiska Janusz Prejs czy Elżbieta Skrzyńska, ale również z Warszawy. Są to przecież, trudne słowo, dziewięćdziesięciokilkulatkowie.
I musimy się liczyć z tym, że tak już będzie zawsze. Dlatego my, potomkowie żołnierzy Gurta, musimy podtrzymywać tradycję spotkań pierwszosierpniowych. To jest tylko jeden dzień w roku, który trzeba sobie zarezerwować rano na mszę świętą, po południu na spotkanie na kwaterze na cmentarzu. I bardzo przyjemnie jest, bo jest nas coraz więcej. Tak jak ubywa powstańców, tak przybywa rodzin. W tym roku jest rodzin mało, ale myślę, że to, że to jest yy, wina koronawirusa. I taki apel na końcu, nie zapominajmy o pierwszego sierpnia, spotkajmy się za rok w jeszcze liczniejszym gronie. Chciałbym jeszcze przeczytać list od podharcmistrza Piotra Białko. Jest to ojciec sen żołnierzy z Krakowa. Najdostojniejsi powstańcy warszawscy ze zgrupowania Gurt, drodzy przyjaciele ze środowiska Gurt. Z ciężkim sercem piszę tych kilka słów. Zachowujemy się odpowiedzialnie wobec waszego i naszego zdrowia i nie przyjechaliśmy do Warszawy. Po raz pierwszy od piętnastu lat nie staniemy z waszym sztandarem w trakcie uroczystości, modlitwy i wspomnień. Będziemy uczestniczyć przez internet i sercem będziemy z wami, gdzie jest internetowiec.
Tam, a tam mamy, tam mamy audycję.
O, ale powiedzieli, że będą, mają adres, ten, ten link i będą oglądać nas.
Tam
Te wszystkie lata, gdy mieliśmy możliwość spotkań, teraz ożywają. Osoby i, powieści, i opowieści są w nas. Obraz tej części powstańczej Warszawy utkany z waszych wspomnień. Staniemy dziś przy kamieniu węgielnym pomnika Armii Krajowej w Krakowie, aby w godzinie W dać wyraz naszej pamięci i czci dla powstańców, ale żeby też po prostu być duchem w waszym gronie, drodzy przyjaciele. Do zobaczenia, daj Boże, za rok. Czuwaj. Podharcmistrz Piotr Białko w imieniu harcerskich środowisk Zielona Trójka i Dąbie z Krakowa. Chcę powiedzieć, że tutaj jest napisane, że staniemy dziś przy kamieniu węgielnym pomnika Armii Krajowej. W Krakowie dzisiaj będzie yy, zakopany, murowany kamień węgielny pomnika Armii Krajowej i oni tam będą.
Murowany.
Jeszcze mam jedną sprawę, o której powiem bardziej na cmentarzu, ale może nie wszyscy będą na cmentarzu. Chciałbym zasygnalizować sprawę kwatery na Powązkach. Przygotowywana jest rewitalizacja jej i będzie gotowa na pierwszego listopada. I jest apel taki, może ktoś w rodzinnych pamiątkach ma zdjęcie mogiły symbolicznej, to jest ten, ta, ta najważniejsza część yy, kwatery, ale zdjęcie musi być sprzed kilkunastu lat.
Chodzi o róże. W dolnej części tego pomnika leżały dwie róże, brązowe chyba. Złomiarze kilkanaście lat temu jedną ukradli, drugi, z drugiej ukradli kwiat. Czyli jest jedna gałązka. Na podstawie tej gałązki będzie zrobiona druga gałązka, natomiast chodzi o, o, o zdjęcie tego kwiata. Kwiatu, kwiata. Pan, który nadzoruje to, powiedział, że no coś wymyśli, ale dobrze by było, jakby było zdjęcie, to, to może by zrobili no, coś bardzo podobnego. Dzięki. I jeszcze jest jedna rzecz. Yy, tutaj, yy,
Tutaj podejdziemy, tak.
no właśnie.
Tu jest syn. Proszę bardzo.
A to jest to, co tata pisał. To jest do, do, do młodego człowieka, no ale...
Więc tutaj y, zorganizowaliśmy przekaz internetowy i y, tak, żeby ci powstańcy i nasi przyjaciele mogli, przyjaciele mogli obejrzeć y, tą transmisję ze mszy i z dzisiejszych uroczystości na żywo, ale także będzie to y, też zachowane na naszej stronie, że można sobie będzie później też tą transmisję obejrzeć. Dostaliśmy tutaj bardzo ładny list od y, pana Stefana Meissnera, pseudonim Krzysztof, z Kanady. I tu jest syn pana e, Stefana Meissnera, pan Jan, Jan Meissner.
Jan Meissner.
I prosiłbym o przeczytanie tego, tego e, maila, tego listu.
Bardzo chętnie. Więc mój ojciec pisze: po raz pierwszy od trzydziestu sześciu lat nie będzie mnie pierwszego sierpnia w Warszawie. Sercem i myślami będą jednak z wami na wszystkich uroczystościach. Będą też na nich reprezentujący mnie syn Jan, czyli ja, Urszula, moja żona, mieszkający w Warszawie. Serdecznie pozdrowienia dla tych niewielu żyjących jeszcze gurtowców i dla wszystkich sympatyków naszego zgrupowania. Stefan Meissner, pseudonim Krzysztof.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję za uwagę.
Proponuję uczcić symboliczną minutą ciszy wszystkich powstańców, którzy zginęli w czasie tamtych sześćdziesięciu trzech dni.
Dziękuję.
Natomiast jeszcze chcę powiedzieć, że żona mojego teścia Krzysztofa, czyli Stefana Meissnera, też brała udział w powstaniu.
I, i jeszcze
Dożyła późnych lat, zmarła w dwunastym roku, ale była łączniczką, była pseudonim Oleńka. I jest tablica, jak ktoś będzie pamiętał, miał takie życzenie, tablica w krużgankach kościoła świętego Antoniego na Senatorskiej. I jest też tablica poświęcona bratu Markowi, który zginął w czasie powstania, i bratu Janowi, który został zamęczony przez gestapo w czterdziestym trzecim, nawet nie zostało wydane ciało. Także cała rodzina bardzo, bardzo zaangażowana była w walkę wyzwoleńczą, w powstanie i w wojnę w ogóle w A K.
dziękujemy bardzo.
Także.
Jeszcze dopowiem tylko, w podcieniach kościoła Świętego Antoniego jest też tablica poświęcona Gurtowi.
A tak, tak, oczywiście.
I, i setkom powstańców innych.
Tak.
No i tutaj
Trzeba wiedzieć, że moja matka kradła Niemcom magnety na tramwajach.
To prawda. Zakładały się z koleżanką, z kuzynką.
proszę Państwa, dziękujemy bardzo za uczestniczenie.